Witajcie w dzisiejszym odcinku, widzowie. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak rozjaśnić swojego Minecrafta, żebyście mogli widzieć w ciemności. Dobra, powiem tak, powinniśmy od razu, jak wejdziemy na nas, jak wyjdziemy z Minecrafta ogółem, to powinniśmy wejść na pulpicie do tego tutaj. Jak posiadacie starszy system niż Windows 10, to nie będziecie mieć takiego okienka w 11 dziesiątce, to tak wygląda. Jest to okienko tutaj. I wtedy wpisujemy appdata, procent appdata, procent i enter. Powinniście przejść was do takiego folderu, gdzie znajduje się folder Minecraft. Jeśli jest ten folder Minecraft, to powinniśmy wejść do Options tutaj i znaleźć gamma. Jak mamy gamma, to powinniśmy tą gammę zmienić na taką największą liczbę, jaką chcecie. Może być nad milion, tysiąc, ile chcecie. Ale pamiętajcie, żeby zostało zawsze kropka 5 albo kropka 0 na koniec. Jeśli już to zrobimy, klikamy okno, plik i zapisz i wychodzimy z tego. O, nie. Wychodzimy z notatnika. Zamykamy folder Minecraft i możemy już uruchomić Minecraft. I teraz po wejściu do Minecrafta macie jasnego Minecrafta, jak sami widzicie. Z tej strony to już wszystko. Proszę was o lajka i suba, żebym mógł zrobić następny odcinek. Tak. I na razie cześć, pa.